Właśnie znajduje się pod Warszawą Gdańską, a dokładnie w tamtym miejscu znajduje się nowy peron trzeci, który już jutro zostanie oddany do użytku. Na razie można już po nim chodzić, ale jeszcze nie odjeżdżają pociągi, a jutro to się zmieni. I dużo się tutaj zmieni, bo od jutra tu będą zatrzymywać się chociażby pociągi Intercity. Jak to wszystko wygląda i dlaczego tak to będzie funkcjonować i jak wygląda cała ta inwestycja teraz w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego? Zobaczmy to w dzisiejszym materiale z Warszawskiej Średnicy dwa tysiące pięćdziesiąt. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe. Warszawska Średnica dwa tysiące pięćdziesiąt.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejny materiał z Warszawskiej Średnicy dwa tysiące pięćdziesiąt prosto z Warszawy Gdańskiej. I w dzisiejszym materiale zerkniemy sobie, jak ta inwestycja wyglądała teraz na początku w miarę jeszcze listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Co jest istotne, w dzisiejszym materiale też opowiem Wam, jak to będzie działać i funkcjonować już jutro, bo od jutra, czytaj od ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Warszawie Gdańskiej ponownie będą czynne cztery perony, czyli wszystkie perony. Peron drugi, trzeci, czwarty i piąty, a peron pierwszy oczywiście cały czas jest nieodbudowany. Co jest istotne, Warszawa Gdańska będzie mieć wszystkie perony, ale jeszcze nie wszystkie krawędzie peronowe i to nie oznacza, że wszystkie perony będą przebudowane i chociażby to też oczywiście nie oznacza działającego nowego przejścia podziemnego. Nie, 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 to tak nie jest. Po prostu chodzi o to, że będzie zamknięta centralna, no i gdzieś ten ruch trzeba przenieść i chociażby na nowym peronie trzecim od jutra będą zatrzymywać się pociągi Intercity w kierunku Krakowa Głównego czy w kierunku Przemyśla. Oczywiście te Intercity zwykłe, które jadą dalej chociażby przez Radom i tam też się oczywiście zatrzymują. Nie mam na myśli tutaj Pendolino, Pendolino to się tutaj nie pojawi, chociaż nie patrzę aż tak daleko w rozkład jazdy, więc nie wiem. Pendolino ma ją niektóre jeździć przez Warszawa Śródmieście, a inne mają kończyć swoją trasę na Warszawie Głównej, bo to akurat widziałem i tak, będzie zamknięta Warszawa Centralna jutro od ósmego listopada. Ale dobra, zerknijmy sobie na razie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tę inwestycję, a na sam koniec powiem Wam o tych utrudnieniach. W tym miejscu możemy zaobserwować cały czas oczywiście nieotwarte nowe przejście podziemne, które od tej strony, czyli od strony południowej, będzie mieć swoje wejście, jeżeli chodzi o dostęp dla pasażerów. Co jest istotne, jak widzicie, cały czas w tym miejscu oczywiście nie ma możliwości wchodzenia, wróć od strony północnej, natomiast co jest istotne, cały czas oczywiście tutaj nie ma możliwości wchodzenia, jest zadaszone, natomiast prace wykończeniowe są realizowane w samym przejściu podziemnym na poziomie minus jeden, więc tego po prostu stąd nie widać. Sam peron piąty z kolei, który widzicie w tym miejscu, czyli ten najbardziej po lewej stronie, jest, działa i funkcjonuje.
Odjeżdżają z niego aktualnie nieliczne pociągi Kolei Mazowieckich w kierunku chociażby Nasielska. Natomiast już niedługo będą tutaj odjeżdżać stąd pociągi Intercity. Głównie pociągi to będą w kierunku chociażby Łodzi, czyli po prostu, które będą jechać od razu na przykład na Bydgoszcz, czy w tamte po prostu kierunki, albo pociągi, które będą w ogóle przejeżdżać przez Warszawę i te właśnie będą jeździć przez Warszawę Gdańską. Oczywiście pociągi takie, które właśnie będą przejeżdżać przez Warszawę, nie mają możliwości wjazdu w każdej z relacji, gdyż z peronu piątego jest tylko wyłącznie możliwość jazdy dalej na przykład przez Ożarów Mazowieckich właśnie w kierunku Poznania, w kierunku Torunia, Bydgoszczy, czy też oczywiście na Szczecin. Natomiast jest też oczywiście możliwość stamtąd pojechania na Łódź i na Katowice okrężną drogą, ale na C M K, czyli Centralną Magistralę Kolejową w kierunku Krakowa Głównego, czy też przez Naradom możliwości z tego peronu nie ma, więc tamtędy po prostu te pociągi nie będą jeździć. W drugą stronę te pociągi mogą oczywiście pojechać w każdej z relacji, więc nie ma problemu, a ten pociąg, który widzicie teraz na ujęciach tej Intercity, oczywiście się w tym miejscu nie zatrzymywało. Dobra, zerknijmy sobie teraz na peron numer trzy. Wiesz, czwarty to jest otwarty, więc na niego nie ma co tam zwracać uwagi. W sensie chociaż trzeci w sumie też jest otwarty, ale czwarty już od dłuższego czasu funkcjonuje, z niego odjeżdżają pociągi na linię obwodową. Jeżeli chodzi o pociągi aglomeracyjne, czyli S K M-ki, Koleje Mazowieckie. A tu, tu mamy już informację, że od ósmego do szesnastego listopada będzie zamknięta Warszawa Centralna. Co jest istotne, Warszawa Centralna będzie zamknięta dopiero od dwunastej, więc jeszcze ostatnim pociągiem jutro się przejadę. E, ostatnie jedzie do Białegostoku, odjeżdża o dwunastej pięćdziesiąt pięć z Warszawy Centralnej. Natomiast co jest istotne, sam peron trzeci jest właściwie gotowy i jest otwarty dla pasażerów, czego się nie spodziewałem. Już można tam wejść, chociaż pociągi jeszcze nie odjeżdżały. Zresztą możecie zobaczyć, że tutaj nic się nie wyświetla na tych samych tablicach. Pasażerowie wchodzili, siedzieli, nie wiem do końca po co, chyba że chcieli przychodzić, ale niektórzy siedzieli tutaj na dłuższy moment, więc taka ciekawostka. I sam peron jest właściwie w pełni gotowy. Mamy ławki, mamy poddupniki, mamy na całej długości nowe zadaszenie. Oznakowanie poziome, jeżeli chodzi o krawędź peronową, nie jest idealnie zrealizowane. Widać po prostu rozbieżności, jeżeli chodzi o nową krawędź peronową i starą krawędź peronową. Są drogowskazy, chociażby w tym miejscu, informujące nas, gdzie trzeba się dostać do metra, gdzie trzeba się dostać do kładek i jak te wszystkie cztery wejścia na perony w tym miejscu będą funkcjonować. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, czy znacie jakąś stację, jakiś peron w Warszawie, który ma, znaczy peron w Polsce, który ma aż cztery wejścia za pomocą przejść bezkolizyjnych, bo kolizyjne to, to co innego, ale takich przejść za pomocą kładek i przejść podziemnych, to nie wiem, czy jakaś inna stacja w Polsce będzie miała aż cztery wejścia. No może poza Łódź Widzew, bo tam to wszystko można zrobić. E, wróć, Łódź Kaliska, nie Widzew, Łódź Kaliska, bo tam to faktycznie jest dosyć ciekawie to zrealizowane. Ale dobra, wracając do naszej Gdańskiej, w tym miejscu widzimy też oczywiście nową windę, która, znaczy starą windę, która jest po prostu w nowej obudowie zjeżdżającą do starego przejścia podziemnego. No i jak widzicie, też są oczywiście udostępnione już w tym miejscu wejścia na wszystkie trzy dostępne części, czyli oczywiście nakładkę, jedną, drugą na jednym krańcu i na drugim krańcu i rzecz jasna również Do samego przejścia starego podziemnego. Nowe jeszcze nie funkcjonuje i nowe przejście podziemne ma zacząć funkcjonować, jak dobrze pamiętam, zgodnie z terminarzem jakoś w połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a przynajmniej dopiero w drugim kwartale, więc sobie jeszcze na nie trochę poczekamy. Tymczasem tak się mniej więcej prezentuje peron numer trzy po prawej stronie i to właśnie z niego będą odjeżdżać pociągi w kierunku Krakowa Głównego, Przemyśla, jeżeli chodzi o pociągi Intercity, bo po prostu ten peron jest najdłuższy na całej stacji. No jest też peron piąty, też jest długi, ale chyba peron czwarty jest i tak najdłuższy. No mają te magiczne czterysta trzysta metrów, więc po prostu jest możliwość obsługi takich pociągów, które po prostu są długie i mają dużo wagonów. Tymczasem teraz przeglądamy sobie peron numer dwa, który się znajduje po lewej stronie i ten peron jest dziwnie realizowany, w sensie ja osobiście uważam, że na niego by można puścić po, po części krótsze pociągi e, Kolei Mazowieckiej czy też S K M-ki na ten długi weekend, ale no nie, nie było odbudowane tutaj torowisko, więc możliwości takowej nie ma. Co jest istotne, w tym miejscu powstaje nowe przejście podziemne. E, jak widzicie, sam peron aktualnie jest tylko wyłącznie utrzymany na jednej krawędzi i tam pociągi cały czas jeżdżą. Zresztą to jest główny ruch pociągów aktualnie właśnie, jeżeli chodzi o Koleje Mazowieckie i S K M-ki w kierunku Legionowa, bo po prostu wszystkie pociągi w tej relacji muszą się zatrzymać na tym peronie, bo peron trzeci jeszcze oficjalnie nie jest w rozkładzie jazdy uwzględniony. Natomiast w tym miejscu możemy zobaczyć szyb windowy, który wychodzi ze zbrojeniem poza poziom już samego przejścia podziemnego, jeżeli chodzi o sam strop. No i stąd będą pozostałe dodatkowe nowe wyjścia, czyli właśnie schody i schody ruchome, jeżeli chodzi o to nowe przejście podziemne, które za jakiś czas będzie w tym miejscu udostępnione. Co ciekawe, sam peron, jak widzicie, ma jedną krawędź czynną, drugą nieczynną i na tej nieczynnej udało się już w tym miejscu chociażby zamontować, znaczy większość peronu jest nieczynna, natomiast co jest istotne, udało się tu już zamontować szkielet nowego zadaszenia i to na tyle dobrze udało się zamontować, że w tym miejscu widzimy połączenie starego z nowym. Jak się różni stare z nowym zadaszeniem. I to jest akurat dobry element, tu się na chwilę zatrzymamy. Zwróćcie uwagę, że nowe zadaszenie jest wyżej umiejscowione niż stare zadaszenie. Jest też dużo mniej grube, jest po prostu bardziej cienkie niż stara konstrukcja. Instalacje oczywiście energetyczne w środku się cały czas znajdują, jeżeli chodzi o kablowania, ale co jest istotne, po prawej stronie teraz zwróćcie w górnym rogu, nowe zadaszenie jest troszeczkę bardziej wysunięte do krawędzi peronowej. Ja osobiście dalej nie wiem i nikt mi nie jest tego w stanie wytłumaczyć, dlaczego perony nie są na całej szerokości i całej długości zadaszone. O ile całą długość jeszcze jestem w stanie zrozumieć, o tyle całą szerokość nie do końca, gdyż to by po prostu zadaszenie jak było najszersze, oznacza po pierwsze, że jest szansa, że pasażerowie przejdą z peronu do pociągu bez moczenia sobie nóg, a no i po prostu samego siebie. Natomiast co jest istotne, również dzięki tak, czemuś takiemu, kiedy wieje wiatr, po prostu nie podwiewa deszcz pod same zadaszenie. Nie wiem więc dlaczego to nie jest tak realizowane. Wiem, że się da, bo w niektórych stacjach, nawet w Warszawie, udało się zrealizować same zadaszenia, które są do samej krawędzi peronowej. Na Warszawie Gdańskiej nie jest źle. Znam gorsze lokalizacje z gorszym zadaszeniem.
Ale też nie jest idealnie, dało się bardziej to powysuwać. Więc to takie aspekty, a jeżeli chodzi o skrajnię peronową, to na pewno nie o to chodzi, jeżeli chodzi, czy skrajnie, jeżeli chodzi o same tory. Tu dalej widzimy oczywiście nową konstrukcję. Ta konstrukcja została podzielona w różnych miejscach, no bo po prostu tam po części jeszcze pasażerowie korzystają ze starej infrastruktury, po części już z nowej. No i tak tutaj po prostu pół na pół udało się to w tym momencie zrealizować na peronie drugim. Sam peron drugi ma być w pełni przebudowany i zakończone dopiero w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc no, w praktyce mamy jeszcze przed nami co najmniej pięć miesięcy. Jakbyście się zastanawiali, czemu jest ten termin aż tak odległy, przypominam wam, że się rozpoczyna zima. W zimę nie można realizować wszy-, wszystkich prac budowlanych, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie elementy jak stal, asfalt, e, czy beton. Po prostu tego, e, typu materiały, e, nie można, nie mogą być po prostu montowane, e, czy też wykorzystywane w, w każdych warunkach, głównie jeżeli chodzi o temperaturę, no bo stal po prostu też pracuje, się rozciąga i ściąga. E, dlatego też w tych warunkach po prostu często jest przerwa zimowa na placu budowy i po prostu się nic nie dzieje. Tu będą realizowane prace cały czas, ale głównie jeżeli chodzi o wykończenie nowego przejścia podziemnego, z tego co się domyślam. Tymczasem na końcu oczywiście peron jest czynny do samego końca, jeżeli chodzi o tą krawędź peronową, która jedna w tym miejscu funkcjonuje. Dalej jest oczywiście tymczasowe przejście dla pieszych, a właściwie przejazd, e, drogowy, jeżeli chodzi o dostęp do samego środka placu budowy. I domyślam się, że po tym długim weekendzie, czyli po, po ponownym otwarciu Warszawy Gdańskiej, znaczy Warszawy Centralnej, czyli od szesnastego listopada, od siedemnastego listopada będzie zamknięty w tym miejscu po prostu w całości peron numer dwa, a wszystkie pociągi aglomeracyjne, czyli Kolei Mazowieckiej i S K M-ki będą po prostu w kierunku Legionowa odjeżdżać z peronu numer trzy. Ale to są moje przypuszczenia, nie sprawdzałem rozkładu jazdy, ale z tego co pamiętam mniej więcej tak to jest zaplanowane i jak będzie to wyburzenie realizowane na dalszym etapie, to też postaram się tutaj oczywiście wpaść, jeżeli chodzi o samą tą inwestycję. Tymczasem na koniec oczywiście zerknijmy sobie na same przejście podziemne. No tutaj dużo nie widać oczywiście, rzecz jasna, z góry, z drona. Latując sobie tak tutaj nisko, możemy zobaczyć, że no, peron jest pełny, to chyba nikogo nie zdziwi. Godzina szczytu, nagrywałem to mniej więcej jak był zachód słońca, więc siłą rzeczy to były naprawdę potężne tłumy. Natomiast co jest istotne, w tym miejscu widzimy, że cały strop jest oczywiście gotowy, no i tu, że cały czas pociągi w tym miejscu jeżdżą po tymczasowym wiadukcie, ostatnim, który cały czas w tym miejscu funkcjonuje i pasażerowie korzystają też z tymczasowej części wiaduktowej, jeżeli chodzi o krawędź peronową. Całość jest oczywiście utrzymana w powietrzu i tutaj jeszcze mamy kilka ostatnich belek rozporowych, do których, jak i również samych wiaduktów, są przymocowane różnego rodzaju okablowania. A w tym miejscu mamy już gotową konstrukcyjnie część, jeżeli chodzi o ścianki boczne samego wyjścia na powierzchnię. Chyba tu będą schody yy, zwykłe albo ruchome. No nie wiem, trudno mi ocenić z tej, Patrząc na szerokość tego wyjścia, to będą zwykłe schody, ale z tego co pamiętam miały być też schody ruchome. Na pewno jest już gotowy szyb windowy. To będzie wyjście w kierunku centrum handlowego Arkadia, ale patrząc na to, jak te wyjście jest daleko odsunięte od samego torowiska kolejowego, śmiem stwierdzić w tym momencie, że istnieje możliwość, aby w przyszłości jeszcze jednak wybudować nawet jeden peron pierwszy przelotowy w dwóch kierunkach. Tylko tu oczywiście przy kładce trzeba byłoby trochę pokombinować i prawdopodobnie z kładki albo trzeba było ją wydłużyć, albo trzeba było z niej zrobić przejście kolizyjne, co trochę by nie miało sensu, ale niestety takie to byłoby w tym miejscu niezbędne, jeżeli kiedyś jednak ten peron pierwszy by miał powstać, a że miałby sens, to oczywiście większość osób wie, ale po prostu jest to nierealizowane. Zresztą on miałby sens, gdyby pociągi kończyły trasę albo z jednej, jednej i z drugiej relacji, bo po prostu brakuje takich możliwości w tej lokalizacji. Ale no to już temat na inny zupełnie materiał. Co jest istotne w tym miejscu oczywiście jest też dworzec gdański, który ma być kiedyś przebudowany. Kiedy to jeszcze nie do końca wiemy, bo tam został, jest, rozpoczęła się procedura wpisywania jego do rejestru zabytków. A z kolei w tym miejscu możemy zaobserwować tramwaj na Słomińskiego. Jak widzicie, barierki już są wszędzie zamontowane i pojawia się rozchodnik. Tak, tu się pojawia rozchodnik w torowisku tramwajowym. Tam mamy oczywiście już zieloną trasę w kierunku centrum, centrum handlowego Arkady, czyli w kierunku Ronda Radosława, ale teraz rozpoczyna się proces układania na podkładach betonowych rozchodnika w drugiej relacji, czyli prosto do samego zjazdu na most Gdański. Rzecz jasna, sam rozchodnik nie jest układany tutaj na przystankach, tylko na dalszym odcinku po drugiej stronie samych wiaduktów wyciągu Andersa. Więcej o tramwaju na Słomińskiego powiem Wam jeszcze w jednym materiale z tej inwestycji, albo jeszcze może w kilku, zobaczymy. Na pewno jeszcze w tym, w tym miesiącu powinien się pojawić materiał z tej inwestycji. A tymczasem, jeśli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie przy subskrybuj i ten dziwny dzwonek. Jak zawsze zachęcam oczywiście również do zostania patronem Awizonosza, patronem ukośnik Awizonosz. Jeszcze dzisiaj w nocy pojawi się film z informacją, dlaczego Warszawa Centralna będzie zamknięta, gdzie będą powstawać te nowe rozjazdy i gdzie one już teraz się znajdują, bo nagrałem dla Was inwestycje i z tunelu, i z części górnej, i z drona, więc coś tam jeszcze powiem, jak nie zasnę w międzyczasie, bo już trochę jestem padnięty, bo dzisiaj jeszcze zwiedzałem S T P Mory, w całe zwiedziłem wszystkie budynki prawie, które mogłem, to dzisiaj zobaczyłem od środka i ten materiał w przeciągu najbliższych, no mniej więcej plus minus dwóch tygodni zobaczycie, ale to oczywiście po długim weekendzie dopiero. A filmy z metra i tak aktualnie czekają na autoryzacje, które są z poprzedniego miesiąca, więc pojawią się jak się pojawią. Nie wiem kiedy, no bo po prostu czekam jeszcze, aż te filmy przejdą przez autoryzację generalnego wykonawcy budowy metra. A tymczasem kolejny film z Warszawy Gdańskiej będzie albo w drugiej połowie tego miesiąca, albo już faktycznie dopiero w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego. No i co istotne, e, przygotujcie się na te zamknięcie Warszawy Centralnej, bo nawet jeżeli w długi weekend nie pracujecie, to pamiętajcie, że po tym długim weekendzie wrócicie dwunastego do pracy, czy też trzynastego i nagle będzie takie, ojej, ale pociągów nie ma, co się stało? No i tak to <laughs> niestety będzie w tym czasie. Też pamiętajcie, że zamknięcie jest na osiem dni, czyli właśnie od ósmego do szesnastego listopada, więc będzie tutaj całkiem nieźle to realizowane i od ósmego od dwunastej. Do dwunastej jeszcze w miarę jeżdżą standardowo pociągi, ale już z tego co widziałem, nawet jeszcze o jedenastej pięćdziesiąt pięć już będą jeździć pociągi Intercity przez Warszawa Śródmieście. Nawet widziałem, że chwilę właśnie w okolicy tej godziny będzie tam jedno z pierwszych pendolin. Także uważajcie, bo mogą tam się pojawić niespodziewane pociągi. Ale pamiętajcie oczywiście, że Intercity, który będzie jeździć przez średnicę podmiejską, nie zatrzymuje się tam na każdej stacji, tylko wyłącznie na Warszawie Zachodniej, na Warszawie Śródmieście i na Warszawie Wschodniej. Bądź też oczywiście w drugą stronę, na Ochocie, Powiślu, e, czy też Stadionie się te pociągi tam nie zatrzymują. One po prostu przejeżdżają bez zatrzymywania. I pamiętajcie, że aktualnie realizowana rozbudowa Warszawy Centralnej wpłynie pozytywnie na to, że będzie tam więcej po prostu mogło jeździć pociągów. A więcej o tym w najbliższym materiale, który się pojawi jeszcze dzisiaj w nocy, jak nie zasnę. Cześć!